Witam pięknie. Tematem dzisiejszej recenzji jest obiektyw Sony 135 G Master o ogniskowej 135, która jest bardzo ciekawą ogniskową w filmie. W szczególności jeśli sprzęt podepniemy pod system stabilizacji. O dziwo, z ręki też damy radę nagrać, ale wymaga to już trochę nieco większej praktyki. Ta ogniskowa jest masywna. Czasami miałem wrażenie, jakbym był przy postaci, którą nagrywam, a tak naprawdę byłem od niej 15 metrów. Dodatkowo, jeśli dodamy do tego fakt, że obiektyw jest strasznie jasny, bo ma światło o wartości 1.8, daje nam to naprawdę mega fajne wizualne możliwości. Przejdźmy do konkretów. Jak mi się pracowało tym szkłem i co o nim myślę po spędzeniu z nim kilku dni. Na pierwszy strzał lecą ujęcia z ręki. Wraz z Piotrkiem udaliśmy się na przechadzkę po mieście, aby nagrać kilka ujęć, w których mogliśmy sprawdzić pracę autofokusa oraz to, jak obiektyw radzi sobie w różnych warunkach oświetleniowych. Wrażenia bardzo dobre. Nie miałem problemów z śledzeniem czy oddychaniem obiektywu. Jedynie co zwróciło moją uwagę, to waga. Sprzęt swoje waży. Ale czy to wada? To już sami sobie musicie odpowiedzieć na te pytanie. Następnie wytestowałem obiektyw podczas dnia zdjęciowego na targach. Podpiąłem szkło pod Ronina 3 Pro i poszedłem w tango. Po wyczuciu ogniskowej, a chwilkę mi to zajęło, zacząłem eksperymentować z coraz szybszymi ruchami, aby uzyskać efekt paralaksy. To jest mega fajny efekt, bardzo mi się to podoba i czuję, że muszę trochę dopracować tą technikę, ale wrażenie robi niesamowite. Nagrałem kilka modelek wraz z modelami oraz kilka bardziej statycznych ujęć z samochodami. Autofokus praktycznie bezproblemowo śledził to, co nagrywałem i to przy dość szybkim ruchu. Ujęcia wyszły ostre. Jest to topowa jakość obrazka. Wszystkie ujęcia, które widzicie, są nagrywane ze światłem o wartości 1.8. Wiadomo, obiektyw posiada też funkcyjne przyciski, uszczelnienie i aktualizację poprzez body.
Wykonanie jest topowe, jak we wszystkich obiektywach z serii G Master. Jest to dobre szkło, które daje fenomenalną jakość obrazka, a jedynie do czego trzeba się przyzwyczaić, to do tej wagi. Oraz też może do ceny. <laughs> Ale jeśli już tu jesteś i myślisz o zakupie tego szkła, to zapewne nie gra ona do ciebie roli. Sprzęt jest na lata. To jest naprawdę topowe szkło od Sony. Dzięki Fotoforma za możliwość wytestowania tego szkiełka. Naprawdę super obiektyw. A wam wszystkim za wysłuchanie recenzji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich, MilanSerwański.